Hejo, tu Kolorówka i witam Was w następnym odcinku. I dzisiaj sobie powiemy trochę właśnie o tych dziwnych rzeczach, które ostatnio no, przydarzyły mi się na Movie Star Planet. Po pierwsze to tutaj ikonka właśnie tego VIP-a i ikonka Movie Star Planet były takie rozmazane. Więc wam tutaj wstawię te screeny tego. Chociaż to może to był jakiś bug, czy coś tylko u mnie. A drugie to w The Sims Studio jakoś dziwnym trafem są unikaty. Unikaty. Ale jak się je kliknie, to jest już jakaś normalna bluzka w The Sims Studio. To jest najdziwniejsze. I robi to jakiś Magiltes, Rarewin i Studio Baby. No, trochę dziwne to, czyż nie? Nie wiem, czy to jest Charles, czy co. A to może chyba z tego VIPa. A to jest jakaś M. Absurdy geniusza, emo, jasne, podwójne serduszko, no dziwne. Widzicie przecież, że tu jest Uni, a tu już jest zwykła bluzka. A już są właśnie unikatowe, a już znowu jest zwykła bluzka. Bardzo to jest dziwne. Jeszcze przepraszam za mój głos, bo jestem podziębiona, ja tutaj mam wcześniej nie mogłam spać przez całą noc, no bo mam jakiś katar okropny. Więc ja przepraszam ogólnie. Jeszcze chciałam powiedzieć, że można dawać obrazki na boostera, bo zbieram. I jak będzie dużo obrazków, no to zrobię boostera po prostu, ale to będzie gdzieś tak pod wieczór, kiedy będzie więcej osób. O, i jeszcze jakbyście mogli, to zapraszam do też lajkowania mojego zdjęcia, takiego normalnego po prostu. A tylko też sobie zrobiłam. W ogóle ile mam subów?
87, okej, nic się nie zmieniło. Więc dzięki za oglądanie i pa!